Proszę Państwa, wieloletni wspólnik, stary udziałowiec Egidy, obecnie pod licznymi pseudonimami grasujący po kraju, a to jako Franek Kimono, jako profesor Kleks, magister Klops, wyłącznie u nas pod własnym nazwiskiem i też nie wiadomo czy na pewno. Piotr Fronczewski. Na pieszczoty mu się zebrało. Od kiedy zabrakło pszoniaka, stara mi się go zastąpić. Pupcia moja.
Podły wieczór draństwu. Dobry, dobry. Przepraszam bardzo. Dobry wieczór państwu. Przepraszam bardzo. Ja mam dzisiaj zły dzień w ogóle. Zły wieczór. Myję się często. Mylę się często. Proszę państwa, e, chciałem posiedzieć coś, po, po, powiedzieć coś zabawnego. Jasny gwint, no. Państwo mi wyraczą, ra, raczą wybaczyć, ale znamy się tyle lat, lat, że chyba mogę liczyć barany. Znaczy liczyć, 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 liczyć na państwa, liczyć na państwa. Barany to na sen, ja wiem. <laughs> Liczyć na państwa i narody bratnich krajów, prawda? Nie, nie, nic takiego, proszę się nie denerwować. <laughs> Nic z tych rzeczy. Chodzi o państwa na sali. Łączy, łączy, łączy nas złomna, nie, niezłomna przyjaźń <clears throat> i krótkociepła, długoletnia wzajemna apatia, sympatia, <clears throat> z resztą z orłem w mordę kowany. Zresztą, nie. Zresztą to jest kabaret, proszę państwa. To jest kabaret, estrada, a nie jakiś postęp hałowy, występ galowy. Gdybym, gdy, gdybym, gdybym prowadził uroczysty koncert z okazji podchodów, odchodów, ob, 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 obchodów, no to wtedy oczywiście <laughs> nie radzę się wychylić, nie pomylić, ale, <laughs> ale tutaj sami wiadomi, znajomi, prawda? W większych sprawach się rypią, sypią. A, a występowało się, owszem, a jakże pamiętam, niestety pamiętam, pan Janek też pamięta. Występowało się, a jakże na widzeniu, na, na widowni. Same utytułowane, utytułowane osobistości. Wszyscy wzdęci, nadęci, tacy no, bardzo przyjemnie. No, wspomnienia. Proszę Państwa, ja tutaj występuję we framugach kosmosu, znaczy w, w, w ramach świata, znaczy w, w ramach sojuszu świata chałtury, kultury, ze światem płacy. No tak, cacy, oczywiście rodacy, pajacy, pracy. Ten sojusz, proszę Państwa, to jest w, ja wiem, to jest ten taki. Jak budują, jak stawiają dom, to fundament to. <laughs> Ten sojusz to jest fundament dalszego rozwoju. Rozwoju. To jest skaranie boskie z tym językiem, no. Jak ja się kiedyś pomylę, to już oni się na pewno nie pomylą.
To jest niebezpieczna woda. Wada, tak. No, bo woda też niebezpieczna, bo zatruta, no. Co powiem, to baki zrywać. Bo, bo boki zrywać. <clears throat> Proszę Państwa, ja mam y, tutaj umowę o działo. O, o dzieło. A więc do armaty, do, do działa, do, do dzieła, to wszystko jedno, do Pershinga mówmy tak, bo to i tak wszystko. Nie ma co. W głębokiej trosce o dalszy rozwój zasadniczego zwrotu, który się dokonał w zakresie konsekwentnego realizowania określonych decyzji, podjętych we właściwym czasie, na skutek jedynie słusznych uchwał, w oparciu o konsekwentne umacnianie konkretnych kroków przywracających zdecydowane zabezpieczenie podstawowych kierunków rozwoju, produkcji założeń programu dalszego umacniania bazy materiałowej, określonych asortymentów uwarunkowanej szczegółowym harmonogramem realizacji. Proszę bardzo, jak mnie gładko poszło. No. Tak jest. W tym, w tym języku wszyscy mówią płynnie. No jakże. No i do więzienia pani. Do widzenia pani.